Cześć, dzisiaj Wam pokażę wtyczkę, która nazywa się FileBird i dzięki niej można segregować sobie zdjęcia w bibliotece mediów na Waszym WordPressie. Posegregować je w odpowiednich kategoriach nazwanych przez Was samych. Żeby ją zainstalować, to najeżdżamy tutaj na wtyczki, następnie klikamy dodaj wtyczkę. No i teraz w tym polu wpisujemy FileBird i to powinna być pierwsza z brzegu wtyczka, tak jest. To jest to, dwieście tysięcy aktywnych instalacji, ocena cztery i pół na pięć. Klikamy zainstaluj, a następnie włącz. Dobra, ja ją chyba miałem zainstalowaną, tak więc tylko kliknę włącz. Wy będziecie mieli zainstaluj i włącz. Kiedy już to zrobicie, to najeżdżamy na media i przechodzimy do biblioteki. Ok, i tutaj po lewej teraz doszedł taki panel, którego wcześniej nie mieliście. A tutaj też jest folder, który stworzyłem przed chwilą, przed tym nagraniem tak naprawdę, ale pokażę Wam na świeżo, o co chodzi. Tutaj macie wszystkie pliki, macie pokazane, ile ich jest, czyli sześćdziesiąt, bez kategorii sześćdziesiąt, ponieważ w tym nowym katalogu jest jedna. Żeby dodać nowy folder, jak już pewnie zdążyliście zauważyć, klikamy tutaj nowy katalog i przypuśćmy, że nie wiem, nazwiemy ten katalog taśma, klikamy zapisz i teraz, żeby w tej kategorii, w tym katalogu umieścić zdjęcie, które chcemy, to tu z prawej strony wybieramy fotki, które nas interesują i na dole tutaj macie katalog FileBird, klikacie w to, rozwijacie i tutaj będziecie mogli wybrać to, co chcecie wybrać. Aczkolwiek e, ten katalog taśma jeszcze się nie utworzył, ponieważ trzeba odświeżyć stronę. Dobra, teraz po odświeżeniu strony wszystko będzie działać. Najeżdżamy raz jeszcze na zdjęcie, klikamy tutaj, rozwijamy. Jest, teraz y, kategoria pojawiła się normalnie, wybieramy taśma. Nic nie trzeba zaznaczać, żadnego OK ani nic. I już widzimy po lewej stronie jedno zdjęcie jest dodane w katalogu. To teraz jak klikniemy na kategorię taśma, wyświetli się to zdjęcie, kategoria ja, wyświetli się moje zdjęcie. Tak więc bardzo fajna opcja dla tych, którzy, szczególnie dla tych, którzy mają na przykład sklep na WooCommerce i chcą sobie, nie wiem, produkty posegregować i tak dalej, więc bardzo fajna rzecz. Możecie też sprawdzić sobie film na tym kanale, na którym pokazuję, w jaki sposób można pobrać wszystkie zdjęcia z biblioteki mediów z WordPressa, albo posegregowane na daty, na miesiące, albo po prostu jako jeden plik WinRAR. Tak więc to byłoby na tyle i dzięki za uwagę, do następnego razu.